Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, <clears throat> ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie. Święty Paweł <clears throat> zawołał: Jestem faryzeuszem, bracia, i synem faryzeuszów. Właśnie nam się faryzeusz kojarzy z kimś e, takim religijnym, obłudnym i tak dalej. A święty Paweł wyznaje głośno: ja jestem faryzeusz. Bo istotą faryzeizmu było, była wiara w zmartwychwstanie. Faryzeusze wierzyli, że w ciała zmartwychwstanie, w to samo, w co my wierzymy, w ciała zmartwychwstanie. Żydzi mają, mają tę wiarę. I dlatego święty Paweł woła głośno: ja jestem faryzeuszem. To znaczy ja wierzę, że moje ciało zmartwychwstanie. Ja wierzę, że ty zmartwychwstaniesz. Ja wierzę, że, że Krysia zmartwychwstanie i się będziemy z Krysią widzieć przez wieczność. Ja w to wierzę. I dlatego, skoro, skoro tak jest, zobaczcie, <clears throat> jakim szacunkiem należy otaczać ludzkie ciało. Jaką czcią. I jak ważną rzeczą jest pojednanie z drugim człowiekiem. Bo ja z tym człowiekiem będę przez wieczność, non-stop.
Jak ja się z Krysią, z Krysią pokłócę i umrze, no to będzie przerąbane, no bo zobaczcie, to <clears throat> w wieczności to trzeba jakoś, jakoś wyjaśnić. Teraz mamy na, mamy na to czas. Święty Bonifacy też wierzył w ciała zmartwychwstania. Też wierzył, że ono, ono ma moc zwyciężania śmierci. Dlatego zobaczcie, osiemdziesiąt lat miał i pojechał na misję. Stwierdził, tu nie ma co marnować czasu. Tu trzeba <clears throat> produkować życie wieczne, robić życie wieczne. To jest człowiek, który nie myślał o swojej emeryturze, o swoim komforcie. Zobaczcie, jak przychodzi emerytura, to przychodzi taka, taka pokusa życia dla siebie. Teraz już ja, teraz już ja odpocznę. Nie wiem, czy wiecie, ale chrześcijanin się nie zajmuje odpoczywaniem zbytnio. Odpoczynek mu Pan Bóg daje. Tam dostanie człowiek jakąś chorobę i wtedy może odpoczywać. No? Chrześcijaninowi bardzo zależy na pełnieniu woli Boga. Tylko uwaga, zobaczcie, o co się modli Chrystus? O jedność się modli. Czyli <clears throat> to jest jego ostatnia modlitwa. Podczas ostatniej wieczerzy to jest taki testament Jezusa. On się modli o jedność. To jest wola Boga. O, o Pan Bóg wcale niekoniecznie żąda od nas, żebyśmy my codziennie biegali po ulicach z krzyżem i ludzi nawracali. Ale jego najgłębszą wolą jest jedność. Jedność, jedność ze wszystkimi ludźmi. Mówi, po tym poznają, że istnieje Bóg, po tym zobaczą, że istnieje Bóg, jeżeli ty będziesz miał w sobie takiego ducha gotowości do pojednania, gotowości do zgody. Jeżeli drugi człowiek zobaczy, że, że, że ty masz w sobie coś takiego, że, że chcesz jedności. Dlatego Urszula Leduchowska, pamiętacie, mówiła o, o apostolstwie uśmiechu. Ona mówiła, uśmiechaj się do ludzi, bo ludzie wtedy będą widzieć, że ty masz w sobie gotowość do rozmawiania z nimi, że ich nie odepchniesz. <clears throat> I na tym też polega misja. <clears throat> I nawet jak masz osiemdziesiąt cztery lata, to możesz to robić. Ciągle możesz lubić ludzi, kochać ludzi, chcieć z nimi pić herbatę. Ciągle to możesz chcieć. I po to przychodzi Duch Święty. Za chwilę, on, <clears throat> za chwilę będą święta Ducha Świętego. On nam chce pomóc wzrastać w tej jedności.